W dzisiejszym odcinku sześćdziesięciosześcioletnia Zofia Madejczyk informuje najbliższych, że zostało jej kilka miesięcy życia.
Chcę odejść z przytupem, dlatego zapraszam was na stypę.
Decyzja Zofii wzbudza niepokój rodziny, która zaczyna się martwić o jej majątek.
Babcia jeszcze nie umarła, a wy już dzielicie jej kasę?
Tymczasem w zajeździe Violetty i Tomasza, gdzie ma się odbyć stypa, pojawiają się gangsterzy.
pięćdziesiąt tysięcy. My nie mamy takich pieniędzy.
Ani grosza mniej.
Czy Tomasz zdoła uchronić swoją rodzinę?
Chyba rozumiecie, że żarty się skończyły.
I co tak naprawdę planuje Zofia?
Chyba połknęli haczyk.
W następnym odcinku. W miasteczku wybucha skandal.
Poleccy nakręcili telefonem swój seks i nagranie wyciekło do sieci.
Pietrzakowie przygotowują się do przyjęcia gości z Ameryki.
Dawaj, jedziemy! Wow!
Z jakim konfliktem będą musieli się zmierzyć mieszkańcy miasteczka?
Taki z ciebie chojrak?
I jaki finał będzie miał hejt wymierzony w nauczycielkę?
Zaraz sobie coś zrobię i, i będzie spokój.
Otwieraj te drzwi, co ty mówisz?
Nowy odcinek Zajazdu już jutro o osiemnastej pięćdziesiąt pięć w Stopklatce.